Cja. Hejka. Hejka. Dobra. Idziemy do Lili zobaczyć, czy jest w szkole. Okej. Dobra, to chodź. Ej, a co to jest? Montaż na całym ekranie list. Nie szukajcie mnie, to niebezpieczne. Nie wiem. Mm. Nie szukajcie mnie, to niebezpieczne. Mm. Ej, ale to szafka Lili przecież. Coś tu jest nie tak. Mm. Dobra, może później przyjdzie lub coś. Chodź do klasy. Ja. Koniec lekcji! Dobra, w końcu. Idziemy. Czekaj, zobaczmy tą kartkę. Dokładnie może, bo nie przyszła bardzo długo już Lili, więc trochę się martwię o nią. Czekaj. Mm. Idźcie do biblioteki. Chodźmy do biblioteki, jak tak piszą. Ostrzegam, to niebezpieczne. Dobra. Chodź, masz rower? Boję się, ja też, ale dobra. Chodź, jak masz rower, to chodź, a jak nie masz, to razem na jednym będziemy jechać. O, dobra. Kurde. Dobra. Yy, jedziemy sobie do biblioteki. Chodź. Dobra. I co tam było napisane?
Ale stare te księgi, co nie? Zobacz, tutaj jest książka o historii szkoły. Masz, zobacz. O Boże. Za dużo książek, ale dobra. Mm. Okazuje się, że kiedyś w tym miejscu było laboratorium naukowca, który zniknął bez śladu. Nie uważasz, że to trochę tajemnicze? I dziwne. Hmm. Dobra. Podobny do Lili. No w sumie. Uff, dobra. Zobaczmy jeszcze, poczytajmy chwilę. W piwnicy się wytnie. Ej, zobacz, jakiś list tu jest. Hmm. Czekaj, przeczytam go. Idź następnie do piwnicy szkoły. Chodźmy może do tej piwnicy. Może w jakiś sposób uratujemy Lili lub coś z tych rzeczy. Start! Zobacz, jakieś drzwi znaleźliśmy z kodem. Chodź. No. Wow, serio, wow. Chodź tam. Zobacz, tu znowu jakiś list jest. Mm, przeczytam go. Teraz czas na salę od chemii w szkole. Dobra, okej. Chodź. Chodź, Nikola. Już trzy listy, no. Trochę dużo, ale okej. Tu, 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 tu. Widzicie? Oja, Pili, zobacz, jakie tu są płoty, aż ciężko przeskoczyć.
Było podjechać tam daleko, więc no. Nikola, masz tu drabinę. Dobra, chodźmy. Jedźmy, znaczy się. Uuu. Reakcja. Dobra, chodź, znalazłyśmy klasę z chemii. Dobra. Wchodzimy. Dobra. Ej, tutaj jest komputer, a nigdy tak nie leżał. Zobaczmy, odblokowany jest. Tutaj. No dobra, już. O kurczę. Co to za filmik? Ale co odkryłyśmy? I co nie powinniśmy wiedzieć? Musimy to nadal ciągnąć. Musimy się dowiedzieć, co nie? O Boziuś, to Lili. Właśnie Lili. Musimy też ją uratować. Dobra, chodź. Ja. Dobra, chodź po prostu poszukać jej ta, od tak. Dzień dobry. Co pan chce? Nie wiedziałam, że są jacykolwiek nauczyciele w tej szkole dzisiaj. Macie wybór. Jaki wybór? Myślałam, że dzisiaj macie szybciej wolne. Szkoła dzisiaj jest do dziesiątej. Nauczyciele nie powinno być w szkole dzisiaj. Myślałam, że jesteśmy sami. Albo uciekać i się schować w szkole, albo... Nikola, ja się boję. Niby znam każdą... <gasps> Dowiedzieć się prawdy o Lili. Dowiedzieć się prawdy o Lili! A co innego? Nie wiem, czy nam jest potrzebne to uciekanie, szczerze, ale ja chcę się dowiedzieć o Lili. A ty, Nikola?
To powiesz nam prawdę o Lili? Gdzie? Um, Lili! Co ty tu robisz? Um, Lili, czemu uciekasz? Czy ty się stałaś dyrektorem? Zniknął. Przecież przed chwilą tu był. Patrzyłam na niego cały czas. Nikola? Wiesz, gdzie on jest? Nie wiem. Dobra, chodźmy może po prostu przed szkołę. Ech. Chodźmy naokoło. Czekaj, zobaczmy u dyrektora najpierw może. Dyrektora też nie ma, a powinien w sumie być. Dobra, chodź przed szkołę. <gasps> Lili! Czemu? Czemu? Aaaa! Jezu, Ju, demony! Jedź! Chcieliśmy Wam podziękować. To już koniec na dziś. Część pierwsza za nami. Występowała Lili, Maja i Nikola. Lili, zaginiona dziewczynka, Maja, szkolny detektyw, zna każdą plotkę, oprócz o Lili. Nikola, koleżanka Mai i Lili. No więc to koniec. Następnym razem będzie część dwa. Bajo, bajo!